Spróbujemy wejść tam jeszcze raz, bo może coś się przybugowało. Ale możliwe, że, nie wiem, coś potrzebuję jeszcze tu mieć, a była ta cała grupka tam wielu ich ludzi, gdzie po prostu ten... Gdzie oni coś tam się świecili jakoś, może ich trzeba pozabijać i może oni coś tam mają. A ty, a może jeden z nich żyje? Nie, to by mi pokazywało. By mi pokazywało, że jeden żyje. To zawsze mogę ich pozabijać. Podobijać. Na wypadek jakby jeden z nich żył. Szukam jakiejś kurwa charakterystycznej konsoli. Cokolwiek, co można by było kliknąć. Ale nic takiego tu nie widzę. Oni wszyscy nie żyją. Jak ja tam wejdę, to tamte drzwi po prostu są zamknięte, nie? Nie. No i zamknąłem sobie te drzwi, spoko. Jeszcze raz. Nie, spróbujemy. A jak nie, no to wrócę się i może, nie wiem, pozabijam tamtych kolesi czy coś. Nie, nie mam pojęcia. Kurczę, nie mam pojęcia. Mam rozwiązać zagadkę tej frakcji. Więc może, nie wiem, coś, jakiś dziennik nam pomoże. Operation Monolith Situation. O Boże. O jest. Jak ich tu dużo. Nic z tego nie rozumiem. Personnel, Sniper Team, Possible Heavy Visibility, nie. To ich ostrzał był tam. A, nie, Agroprom, to nie. Font PDA, no i tu jest, o. Memory haunts me, chasing me from the previous life. I know it. I knew it then when I didn't believe. I remember it now. Is the code to the door, but I do not remember the way to the door. Są kod do drzwi, ale nie pamiętam drzwi. Nie pamiętam jak dojść do drzwi. Nic tu więcej nie ma. Short report, how funk. Właśnie to. Czy ja mogę coś w ogóle zrobić z tym? Documents from the secret stash in Pripyat. Ale nie jestem w stanie tego w żaden sposób przeczytać. Ani nic. Personal note, Pripyat stash.
Wydaje się, że zbliżanie się do monolitów jest strasznie niebezpieczne. Last time we avoided going under the sacrifice about the destroyed reactor where the monolith is. No, że tutaj znajduje się właśnie, gdzie jest reaktor, gdzie jest sarkofag, no to tam znajdują się monolit. Ale nic mi to nie wyjaśni, absolutnie. Dobra, spróbujmy jeszcze raz to zrobić w tym momencie. No i właśnie, kurczę. Mam kod do drzwi, ale nie mam drzwi. To jest pozamykane na 10 spustów. I nie jestem w stanie tego otworzyć. Nic tu nie ma. Może ja potrzebuję coś jeszcze mieć, nie wiem. Tutaj żadnej konsoli ani z tej, ani z tamtej strony nie ma. Ostatnie, co mi przyjdzie do głowy, to to. Ale też nic to nie dało. To jest ten monolit chyba ich, albo nie wiem. Albo temu serio, no nie wiem. Ech. Ja to mogę... Wow! A jednak! Coś zrobiłem. Ci trzeba napierdalać. Wow! Nie, nie, nie! Spieprzaj ode mnie. Czymkolwiek jesteś. Fuck, anomalie. Idź, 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 idź. Czy jednak? Trzeba to rozbijać. Wow, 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 są już dwa. Fuck. Fuck, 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 fuck. Fuck. Przeładuj tą broń. Nie wiem, co to jest. Aha, one zostawiają anomalię. Zajebiście. Co ja mam teraz z tym zrobić, gównem? Wish granted, Monolith Secrets. Task failed. Dobrze. To o to mi chodziło właśnie. Jej. Udało się. Kto to kurwa jest? Jakiś profesorek.
Hello, Strelek. I see you have many questions for me. Well, ask them, and then we can decide what to do with you.
What? Powiedział, że... W ogóle powiedział do nas witaj Strelok. To już jest taka totalna informacja. Witaj Strelok. Widzę, że masz wiele pytań. Zadaj je, odpowiem ci i później zdecyduję, co z tobą zrobić.
We are the result of an experiment aimed at creating a super consciousness called C consciousness. The consciousnesses of 7 volunteers were connected during the experiment leading to the creation of the super consciousness that is us. We immediately subordinated those who were conducting the experiment and assigned them to tasks we needed them to carry out. According to our calculations, Earth is surrounded by a special informational field, the so-called noosphere. It includes all the inhabitants of the planet with cognitive abilities. Our main goal was to make small adjustments to the noosphere, allowing us to remove things like anger, cruelty, greed, and other negative factors from the planet. Individuals are unable to affect the noosphere, but C consciousness could. Unfortunately, we made a mistake, and our interference spawned the zone, which we have been trying to contain ever since.
Wow. W skrócie powiedział, że on jest wynikiem eksperymentu. Jest tak naprawdę zbiorową świadomością 7 ochotników. To był jakiś eksperyment, który miał na celu coś tam właśnie zrobić zbiorową świadomość, jakąś neosferę, jeżeli dobrze zrozumiałem. I oni chcieli z całej planety usunąć złe emocje i tak dalej, ale eksperyment się nie powiódł i przez to oni przywołali zonę i zona istnieje. What exactly is the zone? How did it come about? Czyli co to dokładnie jest ta zona?
What you see is the result of ill-considered intervention in the Earth's noosphere. Attempts to affect the noosphere brought about a local crack. The zone is simply the visible manifestation of this crack. The underlying problem is far greater than you can imagine.
Aha. Cóż, what happened to me? Why did it happen here? What happened to me może bardziej. Albo, nie wiem.
You're a bolt that fell out of the machine. Unfortunately, that did not come to our attention for a long time. From the moment the zone was formed, many people have tried to get to its center, but we cannot let that happen. Humanity is not ready for the truth. That is why we recruited stalkers by promising them the fulfillment of their most coveted desires. Once recruited, they would be sent to protect the zone's secret.
Ogólnie oni bronią tego centrum zony i rozpieprza mi to umysł. Aha, co ten tatuaż Stalker oznacza?
Stalker is a coded acronym which we use to mark agents programmed for particular mission. Your mission as our agent was to kill Strelok and his group. They got too close to finding out things they shouldn't know. We created a network of psi fields in the way to the zone center in order to recruit agents. You know one of these fields by the name of Brain Scorcher. When a stalker attempts to reach the zone center in order to fulfill some wish, we acquire control over his consciousness and program him to a specific mission. A mistake was made, and your mission was to kill yourself.
Czyli, że oni tutaj rekrutują wśród stalkerów. Ten tatuaż Stalker to jest akronim na jakiś tam program, jakichś agentów, których oni wybierali i mieli zrobić i oni mieli robić różne zadania. Natomiast nastąpił jakiś błąd i dlatego miałem zabić siebie i swój własny zespół, tak? Znaczy nie, należało zabić Streloka i jego zespół, tak? Tyle, że jakiś błąd został popełniony i nie wiedzieć czemu, to właśnie Strelok został wybrany, żeby zabił samego siebie, tak?
The transports we use to send our marked agents into the zone. They infiltrate the stalker community and carry out our orders without realizing it. Unfortunately, more than half of stalkers die during transportation. The zone is very unstable. You are one of our agents sent to kill Strelok, and we're now trying to work out how we made that mistake.
Nie rozumieją, znaczy nie wiedzą, jak zrobić ten błąd, no ale właśnie to jestem tym jednym z tych agentów przez nich powołanych a ten wóz z ciałami właśnie to oni tam niby wszyscy żyli, ale ciężko im przeżyć tam transport, jestem jednym z nich. Dobra, co tu się stało?
It was the best place. After the explosion in 1986, there were very few people left in this area, and we could work without fear of being found. Further, there were many powerful antennae here, which are extremely important for our cognitive optimization experiments.
No bo mówią o tym, co tu się stało i tak dalej, że właśnie był wybuch w 86, no i dużo ludzi stąd uciekło i dla nich to były idealne warunki, bo mogli tutaj pracować bez żadnego strachu, że ktoś to odkryje. To raz, a dwa, że tutaj jest dużo, dużo anten. <laughs> Ale to prawda, właśnie niedaleko Czarnobyla znajduje się Jedna z konstrukcji nazwanych Okiem Moskwy. To były takie zespoły takich ogromnych anten. I Rosja miała to wykorzystywać za czasów oczywiście zimnej wojny ZSRR mieli to wykorzystywać właśnie do nasłuchu Amerykanów. Po prostu przez cały ocean, tak? Mieli tak potężny sprzęt, że ten sprzęt odbierał przekazy z całej Europy i przez cały ocean i z Ameryki. Potrafił z Ameryki odebrać sygnał. Natomiast problem polegał na tym, że ich sprzęt było słychać. <laughs> I jak się włączyło radio, to było takie tyk, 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 tyk i to wszyscy wiedzieli, że coś jest nie tak, że nagle coś się pojawiło w eterze. Rosjanie się sami skapli, że właśnie oni to nadają przez tą właśnie antenę. Nieważne. Tu jest pytanie, czy eksplozja w 86 to wasza robota?
No, we had nothing to do with that.
Aha.
Most of us were only starting out in science back then. The Chernobyl zone was not used as a testing site for experiments until 1989.
Mhm. No, że to nie ich robota i coś tam. No to nieważne.
That depends on you.
Aha.
The zone is growing. We are trying to restrain its expansion, but humanity seems to be intent on hindering our work. Our resources are not limitless, and the bodies connected to C consciousness eventually die. If you join us, we can restrict the zone's growth. If you decide otherwise, we cannot make a credible prognosis of the outcome.
<laughs> Mogę do nich dołączyć i stać się częścią tej C-świadomości, tej zbiorowej świadomości. I wtedy będziemy kontrolować rozrost zony, albo mogę... Albo jest nie do przewidzenia, jak się zdecyduje, że nie. Bo tutaj te ciała z tej ciała, które są podłączone do tej zbiorowej świadomości, umierają. Kurczę, i tu mamy właśnie te dwa wybory. I myślę, że obydwa sobie zobaczymy. Ale który ja bym wybrał, szczerze mówiąc, drugi. I taki wybierzemy na początku, później sobie wczytam i pokażę wam wszystkie po prostu i pójdziemy też do Wish Grantera, zobaczymy, jakie tam mamy wybory i zobaczymy wszystkie zakończenia. Dobra, na razie idziemy tak, takim całkiem jak ja chcę. O! O to co? Gdzieś mnie wyrzuciło. Okej. Teraz gdzieś jakieś przejście tu mam tędy. O, ale nie, do góry chciałem iść. Puściło mnie. Tak, wyjdźmy stąd. Oh, shit. Zajebiście się to kończy. O, tu jest pod... I z drugiej strony fabryki, znaczy elektrowni. <laughs> Zawsze no to fabryka mówię. No, elektrownia.
Świetne, świetne miejsce sobie po prostu znaleźli do tego. Świetne miejsce. Czyli, aha, czyli ci z Monolith to oni coś mieli wspólnego chyba z tym Sea Consciousness. Z tą zbiorową świadomością. Chyba, nie wiem, nie jestem pewien. O. Aha, i wyszedłem. Jaka radiacja. Kurde, tam nie pójdę. Tam nie mam gdzie iść. Muszę tędy wyjść. O. Co tu się cholera dzieje? Co to jest? Wow. Jakieś zajebiste anomalie. Jeszcze mam się z kimś strzelać? Myślałem, że to będzie koniec gry. Gdzie on jest? Nie widzę go. Tam jest. Jeszcze jakiś jeden gnój tu jest. To jest po prostu zwykła anomalia. Wow. Gdzie ten gnój? Nie, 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 nie. Cholera jasna. Nie mam pojęcia, co ja mam teraz zrobić. Po prostu uciekać. Czy to jest? I tamtędy wychodzi? Tak by było? No nie, nie, chyba nie. Jakie te anomalie są teraz potężne. Nie mam pojęcia, dokąd mam iść. A, tu mam fajne... Tu mam... Aha, SAR Secret, Door Hint, zmienia się na monolith, coś tam. Tam jest jakaś brama. Jezu, co tam się dzieje w oddali? Wow, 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 wow. Umieram. To nie mogę tam podejść. Nie. Świetnie. Gdzie ja mam iść w takim razie? Tam. O, dobra, tam jest jakieś przejście.
Nie, też nie mogę tędy pójść. No to jeszcze dalej idziemy. Chciałem rzucić śrubkę do środka i zobaczyć, co się dzieje. Uff. No, ale dajcie mi wyjść albo coś. Nie mogę stąd wyjść w ogóle? No jasne. Radiacja tak duża, że nie mogę przejść. Idę dalej. Dobra, się skończyła. Gdzie ja mam iść? Co ja mam tu robić jeszcze? Następny wstrząs. O, fuck. No dokładnie mi mówi, którędy mam iść. W dosyć bolesny sposób. No, nie, tędy też nie. No to gdzie ja mam iść? Kurwa! No to o co chodzi? Nigdzie nie mogę pójść? Aha, mam się oddalić, ale nie mogę tam wyjść? Boże święty. No dosyć taka wąska ścieżka, którą mogę iść. O, nie umieraj. Nie, tu nie. Tu też nie. Tu też nie. No to gdzie ja mam iść? Nie mam pojęcia, o co im w tym momencie chodzi. No, tędy nagle mogę iść. Nie, nie mogę. Przejść blisko elektrowni, czy co? Będę szedł kurwa koło ściany. Też nie. No kurczę, o co tu chodzi? Dobra, w takim razie zapisuję w tym <laughs> miejscu i nie wiem. Save game out sobie nazwiemy, że już jakby po wyjściu. Nie wiem, umrę po prostu, czy co? Aha, cierpię i to jak cholera. Muszę przejść, no. Przejdę. Przejdę to. Mówię wam, ja to przejdę jeszcze, kurwa. Nie chuj, nie ma takiej opcji. Jaki normalnie level tu jest skażenia? Nie wiem, dobra, umieram. Nie mam pojęcia, o co im w tym momencie chodzi tutaj. Nie wiem, gdzie jest w ogóle last save jakiś. Aha, to out, co sobie teraz napisałem.
Nie mam pojęcia po prostu dokąd my mamy teraz zmierzać, dokąd oni chcą nas zaprowadzić, bo tak no kazali nam wyjść i co? I tyle, i umrzeć? Z radiacji? Tutaj z dupy nagle obrywam też. Jest takie miejsce po prostu, gdzie obrywam. Przez żadne z tych wyjść nie mogę wyjść, bo obrywam. Nie mam pojęcia, o co chodzi, naprawdę. Już nie powinienem być przeciążony. No nie jestem. Nie mam pojęcia, dokąd mam iść. Już bym wolał, żeby coś jebło. No nie wiem, wracam tam w takim razie. Normalnie wyglądają dosyć śmiesznie. Może to mnie gdzieś przeniesie? Nie wiem. Tam w ogóle... A nie, to jest dźwig tylko. Tam też nie wyjdę. Wszystko pozamykane. Ciekawe, jak co się stanie, jak przejdę przez to. Wow, jestem tu u góry. Luls, to co są takie teleporty? Oh shit. Mam coś tu jeszcze? Wow. Co tu się kurde dzieje? Jasna dupa. Dobra. Czy jeszcze muszę walczyć? Czy jednak trzeba było tego użyć? Jebane portale. Tam u góry te gnoje są jeszcze. Dalibyście wiarę? Luls. Wow. Kurwa, nie mogę wyjść. Oh! No to się nie spodziewałem. Myślałem, że po prostu to już będzie koniec, a nie, że jeszcze mam gdzieś... Czemu mi to ładuje, a nie tą lokację? What the fuck?